Witam serdecznie, tutaj podcast Pozytywny i Agnieszka. Czy naprawdę wszystko, co czujesz, należy do ciebie? A może nosisz w sobie smutek, który nie jest twój? Złość, która przyszła od kogoś innego na przykład. Lęk, który przypłynął przez jakieś spojrzenie, gest czy myśl drugiego człowieka. Dzisiaj w tej mojej przestrzeni, tutaj w tym pozytywnym podcaście porozmawiamy, to może za dużo powiedziane, ale opowiem Ci troszkę o tym, czego nie widać gołym okiem, a co wpływa na nas bardziej niż niejeden dotyk. A mianowicie o subtelnych, niewidzialnych niciach energii, które splatają nas z otoczeniem i o tym, jak świadomie chronić siebie, swoje serce i swoją świętą przestrzeń. Zapraszam. Każdy z nas jest jak instrument. Niektóre dusze są gitarami o takich grubych strunach, a inne są takimi delikatnymi harfami, które drgają od praktycznie najmniejszego podmuchu. Jeśli czujesz głęboko i intensywnie, jeśli często męczy cię przebywanie w tłumie, jeśli czasami nie wiesz, skąd nagle przypływają emocje, to istnieje duża szansa, że twoje pole energetyczne jest mega wrażliwe. To nie jest wada, to jest dar, ja myślę. Ale jak każdy dar, to wymaga opieki i mądrego obchodzenia się z nim. Czym jest higiena energetyczna? To jest umiejętność oczyszczania siebie z tego, co nie jest nasze. To jest wybór, aby nosić na sobie tylko własne emocje, a nie cudze ciężary. Jak rozpoznać, że niosę coś, co nie jest moje? Jeśli twój nastrój zmienia się nagle, bez wyraźnego powodu. Jeśli po rozmowie z kimś czujesz się zmęczony, ściśnięty, przykaszony. Jeśli budzisz się rano z ciężarem, choć wczoraj zasypiałeś spokojny, spokojna. Jak dbać o swoją energetykę? Codziennie wyobrażaj sobie, jak otacza cię świetlista kula ochrony. Po kontakcie z jakąś trudną osobą umyj sobie dłonie, wyobrażając sobie, że zmywasz z siebie cudzą energię. Wprowadzaj świadome oddychanie, z wdechem zapraszaj światło, a z wydechem oddawaj napięcie. I regularnie przebywaj w naturze. Ona przywraca twoje własne wibracje. Pamiętaj, Ochrona energetyczna nie jest murem ani taką tarczą wojenną, to jest taka delikatna zasłona światła. To jest wybór, że chcesz być sobą w świecie, ale nie chcesz nieść świata na swoich barkach. I czy zawsze musimy unikać ludzi, którzy są toksyczni i trudni? Nie. Prawdziwa ochrona to nie jest odcinanie się od świata, ale to jest taka głębia obecności w sobie, że świat nie może nas zalać. Bo wtedy wiesz, mogę współodczuwać, ale nie muszę cierpieć razem z innymi. Mogę widzieć ich ból, ale nie muszę go nosić. I to jest siła, taka cicha i niewidoczna dla oka, ale potężna jest jak rzeka pod lodem. Na zakończenie zapraszam Cię do króciutkiej afirmacji. Możesz ją sobie powtarzać codziennie rano albo zawsze wtedy, kiedy poczujesz się przeciążony, przeciążona emocjami świata. Z radością noszę tylko własną energię. Z miłością zwracam innym to, co do nich należy. Moje serce jest czyste. Moje światło jest jasne. Moja przestrzeń jest święta. Jestem sobą. Jestem wolnością. Jestem bezpieczeństwem. I pamiętaj, że nie wszystko, co czujesz, jest twoje. Ale to, jak o siebie zadbasz, to już jest całkowicie twój wybór. Dziękuję jeszcze raz, że tutaj jesteś. Dziękuję, że pozwalasz sobie na życie w swojej własnej, czystej, pięknej wibracji. I do usłyszenia, cudowna istoto, w następnym odcinku podcastu. Pięknego dnia. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.